Witajcie, kochani, w drugiej części od czwartego odcinka trzeciego sezonu z naszej serii Sekret Niebios 2. Powracamy. Zostałam sama, patrząc na swoje rany i nagle usłyszałam głos Lilith. Bardzo się starasz. Ja w ogóle teraz czekam właśnie na drugą część Hazbin Hotelu, żeby zobaczyć, jak tam dokładnie będzie wyglądała Lilith. Bo Lucy'ego po prostu uwielbiam. <laughs> Dosłownie. Kocham. Te piosenki są po prostu niesamowite. Bardzo się starasz. A mam inne wyjście? Lilith uśmiechnęła się i powoli ruszyła w moją stronę. Zawsze jest jakieś wyjście. Chcesz, żebym dała ci radę? Ostatnio wszyscy chcą mi dawać radę. Lecz odmówić byłoby krótkowzrocznie. Ale posłucham pani z ciekawości. Myślę, że to drugie. Dobrze, temperament. Uśmiechnęła się szeroko i zaczęła powoli chodzić dookoła, obserwując, jak zbieram swoje rzeczy. Słyszałaś o Oleandrze, czwartym szatanie? Tylko o jego istnieniu. Rządził 33 tysiące lat przed erą równowagi i bardzo kochał swoją żonę Dolores. Umbridge? <laughs> Patrzcie, ale to są fazy na Pottera i takie... <laughs> Jaki on był? Nie wiedziałam jeszcze, do czego zmierza Lilith, ale postanowiłam podjąć jej grę. Był silny. Kochał żonę i dzieci. Rodzina była dla niego ważniejsza od władzy. Miłość do bliskich zaprowadziła go na szczyt, ale odebrała mu ambicje. Veliar był już wtedy jego doradcą. Szczerze powiedziawszy, nie rozumiem, jak udaje mu się tak długo pozostawać takim młodym i przystojnym, nawet jak dla nieśmiertelnego. Czekajcie, to jest ten długowłosy blondyn? Uśmiechnęła się, unosząc brwi, jakbyśmy były przyjaciółkami plotkującymi przy herbatce. Co odpowiedzieć? Jego piękno napawa strachem. Nie ma w tym nic szczególnego. Nie, może to? Nie tylko ciebie. Veliar pomógł Zalasowi zdobyć tron, żeby rozpętać wojnę w podwodnym miastem. Złapałam się na tym, że puszczam mi słowa mimo uszu. Wszystkie te imiona dawno odeszły w przeszłość i nie miały żadnego znaczenia dla teraźniejszości. Lecz tym razem czułam, że się mylę. Oleander był jedynym szatanem, który ustąpił tronu bez walki, aby tylko zachować życie swojego potomstwa. Posłuchał rady Veliara i uciekł do katakumb. Po okresie władzy Zalesa, późniejszej, Azraela tron zajął Andrax, dziadek Lucyfera. Dopiero wtedy następcy Oleandra zdołali powrócić z wygnania. Andras pomógł im powrócić do świata na górze, aby pokazać, że pora skończyć z krwawymi porachunkami. Uniosła dłoń i przyjrzała się jej z zaciekawieniem, jakby widziała ją po raz pierwszy. Wiesz, dlaczego mam tak bladą cerę? W katakumbach nie ma wcale światła i ognia. Oleander był pani pradziadem. Lilith podeszła do mnie bliżej. Delikatnie dotknęła mojego policzka. Ich głos był cichy, jak kołysanka, ale oczy świdrowały mnie jak dawniej. W młodości pałałam gniewem, Mel. Byłam okrutna i bezkompromisowa. Byłam zła na cały świat za to, jaki spotkał mnie los, mnie, która urodziłam się w rodzinie władcy. Wszyscy powinni byli mi się kłaniać, a ja błądziłam wśród mroku i uciekinierów. A potem poznałam ojca Lucyfera. I jego gniewu starczyło na nas dwoje. Uspokoiłam się. W moim sercu otworzyła się inna strona. A szatan, karmiąc się miłością, stał się silniejszy. Stał się tym, w którego prawo do władzy nikt nie mógł wątpić. Po co mi to pani mówi? Kobiety władców czynią ich silniejszymi. Lucyfer bardzo długo nie mógł zaakceptować swojej drugiej postaci. Lecz ostatecznie zdołał to zrobić. Chciałabym wierzyć, że moja miłość się do tego przyczyniła. Coraz lepiej poznajesz Lucy'ego. No i dobrze, no. Nie mówię dalej, nie jest moim ulubieńcem i raczej to się nie zmieni, ale w porównaniu do pierwszej części, gdzie mnie irytował co drugą sekundę, to tutaj jest przynajmniej co dziesiątą. <laughs> Nie już żartuję. Ręce Lili opuściły się niżej i złapały moje palce. Staniesz się silniejsza, jeżeli pojmiesz, co możesz osiągnąć, gdy w twoim sercu jest miłość. Zaufaj jej. Walcz w imię miłości. Nie chcę do wojny. Dziękuję za radę. Skorzystam z niej. Cieszę się, że mogłam pomóc. Jeszcze raz dotknęła mojego policzka, a potem uśmiechnęła się i powoli poszła w stronę ogrodu. Ciekawa rozmowa. Poszłam do Dina, aby omówić bieżące problemy. Teraz on zasiadał na miejscu zarazy. Nie zmieniło się nic, odkąd zostawiła szkołę, ale z nastawieniem Dina gabinet zaczął się wydawać przytulniejszy niż wcześniej. Zapukałam i otworzyłam drzwi. Mimi stała obok biurka ze znudzeniem, kartkując jedną z książek. O, cześć! Też przyszłaś zdać raport przed wielkim, strasznym szefem. Dean uśmiechnął się, nie odrywając się od papierów. <laughs> Jesteś w figlarnym nastroju. Przypadkiem nie przez Christophera? Dean roześmiał się. Mimi potrząsnęła głową, zdzierając nos. <laughs> Jeszcze czego? Jak on mnie męczy.
A mi się wydawało, że ci się podoba. A w ogóle to przyszłam pomówić o nauce. Nauczyciele pouciekali, a Herald i Misselina nie mogą uczyć wszystkiego. Jak mówiłam, z tym trzeba poczekać. Kto wie, co będzie jutro. Są jakieś nowości? Pojawiły się informacje o tym, że Matkę Życia widziano w niebie. Po prostu się przygląda. A jeźdźcy? Wojna? Przestali zabijać, ale to cisza przed burzą. Lucyfer dyskutował z władzami piekła o dalszych działaniach. Velier jest zaniepokojony. Malbonte wychodzi z pokoju. A nie wychodzi. Próbowaliście z nim pogadać? Ja chcę z nim pogadać, to jest nasz BFF-us, no hello. Pukałam, nie odezwał się. Dobrze, spróbuję się dowiedzieć, o co chodzi. Dajcie mi znać, jeśli dowiecie się czegoś o matce, dobrze? Oczywiście. Pożegnałam się i poszłam do Malbonta. Właśnie, super, wreszcie będziemy mogli porozmawiać z naszym Kamiuniem. W końcu korytarza ujrzałam zbliżających się Heralda i Misselina. Misselina zatrzymała się na mój widok, a potem ruszyła dalej, skłoniwszy lekko głowę. Kiedy się spotkaliśmy, popatrzyła mi w oczy z wyraźnym poczuciem winy. Nieśli całą masę ksiąg. Skąd idziecie? Z biblioteki. Ach, wciąż jest mi niezręcznie, że wszystko tak wyszło. Chcę pomóc. Próbujemy znaleźć jakąkolwiek wzmiankę o matce życia. Dowiedzieć się, jak można z nią wygrać. Raczej nie znajdziemy tu nic pożytecznego, ale od czegoś trzeba zacząć. A potem polecimy na Wyspę Pamięci. Co powiedzieć? <laughs> Nie uda się. Prosto z mostu. No niestety, przegramy. Nadzieja umiera ostatnia, nieprawdaż? To świetny pomysł, Misterino. Strata czasu. Dobra, ona jest miła, stara się, więc może ją nie dobijajmy. Naprawdę tak uważasz? Nie. Oczywiście. Nie będę wam nic przeszkadzać. Kiedy się czegoś dowiemy, od razu będziemy informować. Herald i Misselina poszli dalej. Patrzyłam w ślad za małą figurką Misseliny i zrobiło mi się jej żal. Wielu w zakonie odwróciło się od niej. A teraz chciała odzyskać to, co utraciła. Ja chcę Kamiunia. Przy drzwiach Malbonte zawahałam się, nasłuchując. W jego pokoju było całkiem cicho. Zapukałam, ale z zewnątrz nie doszedł żadny głos. Wchodzę. Nacisnęłam klamkę i powoli otworzyłam drzwi.
W pokoju wisiało coś ciężkiego, napawającego lękiem. Jakby zamarł sam mrok. Nie od razu go zobaczyłam. Czemu są wszystkie lustra zasłonięte? Maluś! Malbonte siedział na podłodze. Na wpół nagi, opierając głowę na rękach. Kiedy weszłam, wyprostował się, ale jakoś tak powoli i bezradnie. Na skronie i czole widziałam krople potu. Malbonte dyszał ciężko, przypominając wściekłego psa, którego trzymają na krótkim łańcuchu. Pies był gotów zaatakować i czekał na chwilę, która jednak nie nadeszła. Usłyszałam niewyraźny szept. Najpierw pomyślałam, że to Malbonte coś mówi, a podszedłszy bliżej, ujrzałam, że jego wargi są mocno zaciśnięte. Ty też go słyszysz. Cześć, Maluś! Fajne spodnie. Uniósł na mnie wzrok, a ja cofnęłam się, nie oczekując, że zobaczę pogrążoną w mroku źrenicę. Co się z tobą dzieje? Sephamalum. Podeszłam do niego bliżej i usiadłam obok, na podłodze, z niepokojem wpatrując się w jego twarz. Często się to zdarza? Ostatnio tak. No być może niepotrzebnie wybieraliśmy w pierwszym odcinku pierwszego sezonu to, żeby przyjąć jego wsparcie, no ale <laughs> każde wsparcie się przyda. Chyba. Po co mu to? Bogowie mogą czekać przez tysiąclecia, a kiedy przychodzi czas zapłaty, odbierają wszystko do ostatniej kropli krwi. Ja ci dam mojego kamiunia. Mój chłopcze, mój chłopcze, weź moją moc, zabierz. Przyszedł mi dreszcz, zadrżałam, a starałam się nie zdradzić, jaką czuję zgrozę. Jak sprawić, żeby uciekł? Malbonte uśmiechnął się gorzko. Nijak. Zadrżał, jęknął cicho, ściskając pięści i zaczął przechylać się na bok. Kamiuniu! Kamiuń! Zdążyłam złapać go za głowę, zanim uderzył nią o podłogę. Podniosłam go, obejmując ramiona. Malbonte! Potrzebował pomocy. Malbonte, potrzebuję cię jako przyjaciela, dokonaj wyboru. Tu nie ma się co wahać. Zostać aż się nie ocknie. Idź i wezwać pomoc. Ostrożnie opuściłam go na podłogę i rozpoczęłam oczekiwania. Rzęsy Malbonte drżały w niespokojnym śnie. Usta rozluźniły się. Twarz przybrała wyraz spokoju. Dziwnie było patrzeć, jak śpi. Spokojny i bezbronny, jak zwykły nieśmiertelny. Nie wiedziałam, po co zostałam. Pewnie dlatego, że wiedziałam, że nikt mu nie pomoże. W tym ja.
Ale zostawienie go tu samego byłoby zbyt okrutne. Patrzyłam, jak śpi. Zupełnie jak wtedy, gdy jego moc po raz pierwszy napełniła moje ciało. Biłam się wtedy w agonii, a on siedział na moim łóżku i ocierał mi twarz chłodnym ręcznikiem. Teraz przyszła moja kolej, żeby się o niego zatroszczyć. A jednak było to dziwne. Niegdyś byliśmy sojusznikami, ale trudno było to nazwać przyjaźnią. Być może on obudzi się i wróci mi za drzwi. Choć tyle stało się w świecie i na przecięciu naszych dróg, że pewnie nie zdziwiłaby go moja obecność. Czas mijał. Nie zauważyłam nawet, jak zapadłam w drzemkę. Obudziło mnie wrażenie, że ktoś mnie obserwuje. Nie trzeba było zostawać. Jesteś moim BFF-owym kamiuniem. No drugiego takiego kamiunia tu nie ma. <laughs> Wiesz, mogę zacząć żałować. Malbonte uniósł się. Usiadł na łóżku i ze znużeniem potarł powieki. Nie chciałam, żeby ktoś to widział. Nikomu nie powiem. Jego usta drgnęły w uśmiechu. No jasne, jemu jest wszystko jedno. Coraz z tobą gorzej. Słyszałam głos Sepka Maluma. Ponieważ jesteśmy sobą związani? Myślę, że tak. Czego on od ciebie chce? Chcę, żebym dał mu to, co obiecałam. Ale ty oczywiście nie powiesz, co obiecałaś. Nie powiem. No oczywiście, kamień to kamień. Ni to z zmęczenia, ni to z wdzięczności za to, że znalazłam się obok. Kiedy potrzebował pomocy, głos Malbonte stał się łagodniejszy niż zwykle. Zgadza się, Malbonte zdziwił przyjemnie twój postępek. Wasze przyjacielskie stosunki znacznie się polepszyły. Jej! Bardzo mnie to cieszy. Obiecaj, że pomożesz nam, kiedy to będzie potrzebne. Obiecuję. Możemy ci zaufać? Przymknęłam oczy, czując psychiczne wyczerpanie. Skłam. Możecie mi zaufać. Rozjaśnił się cicho, a zabrzmiało to bardziej jak krakanie i śmiech. Pożałujemy, że się z tobą związaliśmy. Dużo pytań. Nie zmęczyło ci to jeszcze? Nie chcę, żeby w najmniej odpowiednim momencie wybito mi nóż w plecy. To się nie zdarza.
W przenośni czy dosłownie? Ani tak, ani tak. Jeju, jak ja czekałam na taką scenę, gdzie wreszcie będzie można z nim porozmawiać. A, co nie. Dobrze, mam nadzieję. Wyciągnęłam do niego rękę. Najpierw patrzył na moje palce, a potem ścisnął dłoń. To ja już pójdę. Gdy byłem już do progu, zawołał mnie. Mel. Tak? Dziękuję. Dużo zdrowia. Valbonte położył się i zasłonił oczy łokciem. Cicho zamknęłam za sobą drzwi. Nie, naprawdę, nawet nie wiecie, jak się cieszę, że wreszcie mogliśmy sobie z nim porozmawiać. Gasz, cudnie. W końcu. Była jeszcze noc, ale na horyzoncie już było widać słońce. W końcu korytarza pojawił się szybko zbliżający się cień. Gdy był dostatecznie blisko, ujrzałam Ulisa. Wyglądała na zdenerwowaną, roztrzęsioną. Wreszcie, wołam, krzyczę, ale chyba wszyscy śpią. O co chodzi? Kira! A? Opowiadaj. Co z nią? Nic jej nie jest? Ręce Ulisy drżały, gdy uniosła je do twarzy. Ona poleciała na wyspę. Do zarazy. Zarazy? Do tego, co z niej zostało. Nie sądzę, że Kirze coś się stało. Kira może być w niebezpieczeństwie. Trzeba po nią polecieć. Pobiegłam na koniec korytarza w poszukiwaniu pokoju Samiego i Audiego. Był na tym samym piętrze. Zapukałam nieco bardziej niecierpliwie niż planowałam. Ale nie musiałam tylko czekać. Ej, wiesz, która godzina? Aha, to my tam pół dnia spędziliśmy. <laughs> Mala, fajnie. Audi stanął w progu, narzuciwszy na siebie cokolwiek, byle jak. Nie ma czasu, lećcie za mną. Proszę, szybciej, a się ona się zgubi. Och, ale o co chodzi? Sami. Wyleciałam z pomiędzy kolumn i czekałam na niebie. Sami zbierał się trochę dłużej, ale już po paru minutach podążyliśmy w stronę wyspy. Już się boję, co nas tam spotka. No i po co tak przeżywać? Poleciała, to i wróci. Dziewczynka jest rozbita, to jest jeszcze dziecko do cholery, które było dość mocno związane z zarazą. On jest jeszcze dzieckiem Audi. Właśnie Sami. Jak my się rozumiemy. Poza tym otworzyła jeden z pieczęci i może się nią zainteresować matka życia. Pomachałam im ręką, na której widniało piętno. Nie udało nam się dowiedzieć, po co one są. Na razie nie. Missalina i Herald nad tym pracują. Ej, widzę ją. Audi przyspieszył, ruszyłam za nim.
Już niebawem ujrzałam Kira. Była małą plamką na tle wielkiej wyspy, płonącej po niebie. Płynącej. Kira, co ty tu robisz? Kira odwróciła się, słysząc mój głos. Ale potem od razu ruszyła dalej. Zaraz nic nie zostało. Rozwiała się w wietrze. Więc po co Kira tu przeleciała? Uczcić pamięć, pożegnać się? Na ziemi leżał miecz Zaraza, którego nie zdołał podnieść jeździec śmierci. Choć to on chciał głowy siostrze. Kira zatrzymała się przed nim, popatrzyła na broń w zadumie. Odi i Sami wylądowali obok, próbując się odezwać. Ale ona, jak dzikie zwierzątko, nie dawała nam podejść bliżej. Nic ci nie zrobimy. Ona się nas boi. Nie dotykajcie jej. Gdy tylko moje stopy dotknęły ziemi, zrobiłem kilka kroków na spotkanie Kira. Ale zatrzymałam się, kiedy ta się skuliła. Dlaczego odleciałeś ze szkoły? Tu jest niebezpiecznie.
Strach nie ma władzy, jeśli mu się nie poddasz.
Kira znów odwróciła się do miecza i wyciągnęła rękę i podniosła go. Lekko, łatwo, napinając mięśnie tylko z powodu ciężaru broni. Odi odskoczył od czubka ostrza, którym Kira mało go nie poraniła. A niech mi diabli. Jak ona to zrobiła? Kira zdołała go podnieść, bo zaraza miała zginąć z jej ręki. Kira machnęła mieczem i rozwinęła się przez łzy.
Żegnaj, Zarazo. Ja już się nie boję.
Jakie słodkie dziecko. Dziękuję wam, kochani, za oglądanie tego odcinka. Jeśli się on wam podobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. A my widzimy się już w następnym odcinku oraz innych seriach na moim kanale. Pa, pa!